W tym odcinku skupimy się na pewnym szczególnym sposobie realizacji przepływu programu, a mianowicie na funkcjach rekurencyjnych, które mają umiejętność wywoływania samych siebie. Zapraszam na odcinek. Rekurencja jest to pewna właściwość funkcji, czy umiejętność funkcji do wywoływania samej siebie. Może ona stanowić zamiennik pętli wtedy, kiedy uda nam się stworzyć takie warunki do naszego programu, że funkcja, wywołując samą siebie, realizuje nasze zadanie. Bardzo często wykonanie pewnych instrukcji na sposób rekurencyjny jest dużo prostsze niż ich odpowiednik iteracyjny, czyli w pętli. Tym niemniej musimy pamiętać, że wszystkie funkcje, które możemy zapisać na sposób rekurencyjny, możemy również zrobić na sposób iteracyjny, czyli za pomocą pętli. Natomiast odwrotnie ta zależność nie jest prawdziwa. Czyli nie każdą pętlę da się zamienić na wywołanie rekurencyjne funkcji. Zobaczmy, jak może wyglądać przykładowa funkcja rekurencyjna na przykładzie ze slajdu. Funkcję nazwałem sobie rekurencja, przyjmuje ona pewną listę argumentów i zwraca typ pusty. Najpierw następuje sekwencja instrukcji, instrukcja 1, później jest pewien warunek if i wywołanie funkcji rekurencja, czyli tej aktualnie definiowanej, której podajemy jakieś argumenty i dalej są pozostałe instrukcje 2. Jeżeli przyjrzymy się bliżej, jak taka funkcja będzie miała szansę zadziałać, to zobaczymy, że podczas pierwszego wywołania wywołają się instrukcje 1, później jeżeli warunek jest spełniony, to funkcja wywoła samą siebie, podając jakieś argumenty. W związku z tym w jej wnętrzu wywołane zostaną instrukcje 1. Jeżeli warunek jest prawdziwy, to znowu funkcja wywoła samą siebie, podając argumenty i znowu zostaną wykonane instrukcje 1. Będzie to trwało tak długo, dopóki ten nasz warunek w instrukcji if będzie prawdziwy. Oczywiście gdzieś musimy założyć, że ten warunek w końcu stanie się fałszywy i kolejna funkcja nie zostanie wywołana po raz kolejny. Załóżmy, że taka sytuacja nastąpiła. W związku z tym dane wywołanie funkcji rekurencyjnej wywoła instrukcję 2.
i zakończy swoje działanie i wróci do funkcji jej wywołującej, która też była tą funkcją rekurencja. Ona również jest po warunku, więc wykona instrukcję 2, zakończy swoje działanie, wróci do funkcji, która ją wywołała, ona wykona instrukcję 2 i tak dalej, aż do wywołania tej pierwszej funkcji rekurencja. Podsumowując, taka funkcja będzie wywoływała po kolei instrukcję 1 wielokrotnie, dopóki warunek jest spełniony, a jeżeli warunek stanie się fałszywy, to dostaniemy instrukcję 2, znowu wywołane tyle samo razy, ile instrukcję 1, tylko w odwrotnej kolejności. Spróbujmy coś takiego sobie zakodować w naszym programie. Zdefiniujmy sobie bardzo prostą funkcję, również nazwijmy sobie ją rekurencja i przekażmy jej jeden argument typu integer. Instrukcje, które mieliśmy wywoływane tam w tym przykładzie, niech to będzie zwykła instrukcja wypisania na ekran, wejście do funkcji i tutaj podamy sobie wartość tego naszego n, czyli argumentu, z jakim została wywołana nasza funkcja rekurencyjna. Dalej, jeżeli musimy jakiś warunek, który w pewnym momencie stanie się fałszywy, więc powiedzmy, dopóki n jest większe od zera, to wywołaj funkcję rekurencja n-1 i na końcu wywołajmy instrukcję wypisania na ekran, wyjście z funkcji i również podajmy argument, z którym dana funkcja została wywołana. Uruchommy sobie tą funkcję. Tutaj rekurencja jest literówka. Podajmy jako argument wartość 5 i uruchommy naszą funkcję. I przeanalizujmy działanie naszego programu. Wywołujemy po raz pierwszy naszą funkcję z argumentem 5. Funkcja ta wchodzi w zakres swojego wywołania, wypisuje na ekranie wejście do funkcji, podając jako n5, co widzimy na ekranie. Dalej sprawdza warunek, jeżeli n jest większe od 0, 5 jest większe od 0, więc ten warunek jest prawdziwy, to zaczyna wywoływać funkcję rekurencja z argumentem 5 minus 1, czyli 4.
W związku z tym, wchodząc do tej funkcji, wywołuję napis wejście do funkcji z argumentem 4. Znowu sprawdzę warunek testowy, n jest większy od 0, 4 jest większe od 0, więc zaczyna wywoływać funkcję rekurencja, podając jej argument o wartości 3 i tak dalej, aż do sytuacji, kiedy tutaj podamy wartość 0, wtedy wypiszę wejście do funkcji 0. Warunek nie będzie spełniony, w związku z tym nie wywoła po raz kolejny naszej funkcji rekurencyjnie, przejdzie do wywoływania funkcji dalszych i zobaczymy. Wyjście z funkcji, najpierw 0, wychodzi do funkcji, która ją wywołała, a która zakończyła się na linijce 10, więc teraz przechodzi do linijki 12, wyjście z funkcji 1, 2 i tak dalej. W związku z tym zobaczmy, że funkcja ta działa troszkę jak pętla, ale przed wykonaniem samej siebie wszystkie instrukcje są wykonywane w kolejności rosnącej, czyli takiej w kolejności, w jakiej ta nasza funkcja jest wywoływana, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Natomiast wszystkie instrukcje, które znajdują się za wywoływaniem rekurencyjnym, są wywołane w odwrotnej kolejności. W związku z tym, w odróżnieniu od prostej iteracji, możemy sobie zdecydować, czy chcemy tą pętlę, czy tą iterację zrobić w porządku rosnącym, czy malejącym. Spróbujmy sobie napisać, czy zdefiniować funkcję, która obliczy nam wartość silni. Dla przypomnienia, wartość silni jest to iloczyn silnia z jakiejś liczby, jest to iloczyn wszystkich liczb naturalnych od 1 do tej wartości. Przykładowo, wartość silni z 5 to jest 1 razy 2 razy 3 razy 4 razy 5. Wartość silni z 8 to jest 1 razy 2 razy 3 razy 4 razy 5 razy 6 razy 7 razy 8. Przyjęło się, że wartość silni z 0 jest równa 1. Najpierw napiszmy sobie funkcję, która liczy taką silnię w sposób iteracyjny, czyli za pomocą zwykłej pętli. Ja tutaj użyję typu long, dlatego że silnia jest funkcją, która bardzo szybko rośnie. Zresztą zaraz to sobie zobaczymy. Potrzebuje ona jednego argumentu, czyli wartości silni, z której będziemy ją liczyć.
Pierwszy warunek możemy postawić, jeżeli wartość chcemy obliczyć silnie z wartości mniejszej od 2, czyli 0 i 1, to w zasadzie bez liczenia możemy zwrócić wartość 1. To samo tyczy się wartości ujemnych, które w tym momencie nie są za specjalnie dla nas istotne. Tworzymy sobie zmienną pomocniczą, której nadajemy wartość 1 i w pętli, ja tutaj troszkę tak trikowo już napiszę, w pętli, pętlę będę wykonywał tak długo, jak długo wartość n ma wartość niezerową i do wartości s będę domnażał aktualną wartość n, którą od razu pomniejszę o 1 i domnożę do aktualnej wartości s. Czyli dla przykładu, jeżeli podałbym tu wartość silnia 5, to w pierwszym wywołaniu zostanie pomnożone 5 razy 1, przypisane zostanie do wartości 5, a n zostanie zmniejszone o 1, więc w drugiej iteracji pod tą s zostanie podstawione 4 razy 5 i przypisane tutaj, w następnej iteracji 3 razy 20, bo tam było 4 razy 5, w następnej iteracji 2 razy wynik poprzedniego i tak dalej, aż w końcu n będzie miało wartość 0, w związku z tym pętla zakończy swoje działanie. Sprawdźmy sobie, czy to działa. Wypisując na ekranie wynik silnia 5, o tak mogę napisać. Silnia z 5 to jest 120, zgadza się. Zresztą możemy sobie nawet poprawić. Silnia z 2 to będzie 2, silnia z 3 to jest 2 razy 3, czyli 6. Silnia z 4 to będzie 2 razy 3 razy 4, czyli 6 razy 4, 24. Silnia z 5 to będzie 24 razy 5, 120. Zobaczmy sobie jeszcze silnię 8. To jest 40 tysięcy. Silnia 9, 362 tysiące.
Silnia 10 to już jest 3 miliony, silnia 11, już nie będę poprawiał w stringu, silnia 12, silnia 13, jeszcze się mieści, silnia 14. Zobaczmy, jak duży wyraz możemy sobie pamiętać w naszej liczbie long. Tu obawiam się, że już doszliśmy do kresu, więc liczba silnia 15 i 16 jest tyle same, w związku z tym oznacza to tyle, że ta nasza zmienna nie pomieści większych liczb. Nawet pomijając to, spróbujmy sobie napisać teraz tą funkcję rekurencyjną w postaci, tą funkcję silnia w postaci rekurencyjnej. Ja dodam tutaj silnia podkreślenie R. Zaczniemy w ten sam sposób. Jeżeli n jest mniejsze od jedynki, od dwójki, to zwróć 1. W przeciwnym razie zwróć wartość n razy silnia n minus 1, nawet silnia r. I wykonajmy taki program. W wyniku dostaliśmy silnia w sposób rekurencyjny z 5, to jest, co jest równe 120 i jest zgodne z prawdą. Przeanalizujmy sobie to zadanie. Nasza funkcja silnia r podczas wejścia, jeżeli n jest mniejsze od 2, czyli jest równe 1 lub 0, zwraca nam jedynkę. W przeciwnym razie zwraca n razy wywołanie silni o n mniej 1, czyli w przypadku podania tutaj wartości 5, może zobaczmy to na slajdzie. Pierwsze wywołanie to jest silnia z 5, które wywoła funkcję 5 razy silnia z 4, która wywoła funkcję, no 5 razy 4 zostanie pomnożone, czyli 20 razy silnia z 3, które zostanie pomnożone przez 3, czyli 60 razy silnia z 2. I na końcu dostaniemy 120 razy silnia z 1, ale tam mieliśmy warunek, że jeżeli n jest mniejszy od 2, w tym wypadku 1, to zakończy swoje działanie. W ten sposób przeanalizowaliśmy zdolność funkcji do wywoływania samej siebie, co nazywamy rekurencją. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję.